Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming. Pochwycenie jest blisko. Dzisiaj mamy 15 marca. Księga Powtórzonego Prawa to jest piąta Księga Mojżeszowa, trzeci, czwarty rozdział, Dzieje Apostolskie 19, od 8 do końca tego rozdziału. Czekajcie, tutaj sobie zobaczę, gdzie ja teraz jestem. Mamy nie wiem, czy to było Dzieje Apostolskie, ale chyba tak. Tak, więc tutaj sobie weźmy teraz, może od Starego Testamentu. Jest to trzeci, czwarty rozdział. I mamy, słuchajcie, taką historię. Oczywiście standardowo Bóg to jakby pokonuje Izrael różnych tam swoich przeciwników i tak dalej. I teraz tak. Bóg wysłuchuje modlitw, ale na niektóre nie ma odwrotu. Gdy Bóg coś mówi, to tak jest. Mojżesz mimo wszystko chciał przejść przez Jordan, ale już Bóg powiedział dość. Nie rozmawiaj ze mną w tej sprawie. Bo chodziło mu o to, że po prostu chciał, aby on po prostu mógł przejść przez Jordan. I mimo wszystko przejść po prostu przez ten Jordan i wejść do tej ziemi Kanaan. Ale Bóg wtedy do niego powiedział już dość, nie rozmawiaj ze mną w tej sprawie. I w Nowym Testamencie jest też taka historia, gdzie apostoł miał jakąś zadrę, czyli coś miał po prostu w swoim ciele, chyba Paweł albo Piotr, chyba Paweł mi się wydaje, i wiele razy modlił się o uzdrowienie. Trzy razy, tak naprawdę tam było napisane trzy razy i za trzecim razem Bóg powiedział do niego, dosyć, że masz moją łaskę, więc już więcej o to nie proś. Czasami tak jest, że po prostu Bóg nie uzdrowi, ponieważ no, ma po prostu do tego swoje cele i wie po prostu, że no, zna nas bardziej niż my nawet sami siebie znamy. Dlaczego tego to wiadomo oczywiście, że tak powiem, no, go nie wysłuchał i tak robi. Więc tutaj oczywiście też zrobię oddzielny filmik, dlaczego Bóg nie wysłuchuje modlitw. To będzie w oddzielnym filmiku za jakiś tam czas. Dalej czytamy. Izrael, 36 rozdział. Słyszał głos Boga za życia. A czy ty go kiedyś słyszałeś? 36 to był werset. Muszę poszukać. Trzeci, czwarty. 36. Gdzie on jest? 30.
Z nieba dał się słyszeć swój głos, aby cię upomnieć, a na ziemi ukazał ci swój wielki ogień i jego słowa słyszałeś spośród płomieni. To było do mówienia do Izraela, że słyszałeś Boży głos. Oni słyszeli Boży głos i tak, kurczę, wam powiem, to jest takie mega fajne, że po prostu słyszeć Boży głos, jak Bóg wielokrotnie do nas mówi. Nie wiem, czy tak samo wy tutaj jakby słyszeliście kiedyś fizycznie. Wiem, że są niektóre osoby, które czasami słyszą fizycznie Boży głos, ale to są naprawdę mega, mega, bardzo, bardzo wyjątki, które po prostu ci ludzie wtedy, jakby mi się wydaje, potrzebują Boga usłyszeć, nawet nie wiem dlaczego, ale no kto by Boga nie chciał usłyszeć? No czasami z jednej strony to jak nam się wydaje, że to taki zwykły człowiek nam powie jakie słowo, to jest takie, wiecie, fajne i w ogóle takie proste, ale to jest Boży głos, a Boży głos w tamtym momencie to był taki wielki, grzmoty, pioruny i te inne sprawy, więc naprawdę to nie było aż takie bardzo do końca przyjemne, aczkolwiek dla Mojżesza to było bardzo przyjemne, bo po prostu on się tym rozkoszował Bożym głosem, bo był po prostu cały dzień, całe 40 dni na górze i tam była znana taka relacja, że ludzie widzieli z boku, że to było taki obłok zacieniony i tam po prostu były pioruny i te wszystkie sprawy inne, więc to tak to wyglądało. To już czytaliśmy, że tak powiem, we wcześniejszych rozdziałach. Teraz Bóg dokładnie pokazuje, jakich bożków nie lubi i nie chce, by je robić, bo to są bałwany. I tu mamy napisane teraz to oczywiście w Starym Testamencie. Dlatego uważajcie, abyście nie upadli i nie sporządzili sobie podobizny bożka, jakiegoś posągu przypominającego mężczyznę lub kobietę, albo jakieś zwierzę żyjące na ziemi, albo jakiegoś ptaka szybującego po niebie, albo jakiegoś płaza pełzającego po ziemi, albo jakąś rybę pływającą w wodzie pod ziemią. Aby nawet tak samo też tutaj widać, żeby też słońce, księżyc i gwiazdy nie były takim bożkiem dla nich. Jak wiecie, tutaj Bóg Re i te inne sprawy. Słońce to było kiedyś w Egipcie, było bardzo popularne. Znamy to oczywiście z historii. Nie kłaniaj się im i nie służ temu, czym Pan Twój Bóg obdarzył wszystkie ludy pod niebem. Czyli Bóg to dał dla nas, ale nie po to, by się po prostu modlić do czegoś, co nam Bóg dał. Czyli jakbyś Bóg dałby ci siekiera, to byś do niego się modliła. Albo do jakiegoś posążka. Tu było ewidentnie pokazane postać mężczyzny bądź kobiety. Posąg, który przeważnie zawsze jest. Taki posąg Jezusa, Maryi, teraz papieża. Bóg tego zakazuje i tego nie pozwala, by to po prostu do takich osób się modlić, ponieważ Bóg nie każe, nie ma w posągu żadnego życia. Życie jest w Jezusie, który powinien być w nas, a nie w posągu, który jest tylko marną rzeczą. Tak jak ten kalendarz rzucisz, on nie ma w ogóle władzy, żadnej mocy, nic po prostu, w nim nie ma życia, nie ma duszy, ducha, nic nie ma. To jest tylko materialna sprawa. I Ludzie też oczywiście non-stop zapominają, to było na początku tego w ogóle całego rozdziału trzeciego, zapominają, że Bóg walczy za nich. Nie zapominaj, że Bóg walczy za ciebie w każdej ze spraw. Czasem Bóg chce, abyś ty zakończył sprawę, bo wie, że dasz radę, a czasem pomaga walcząc za ciebie. Nie wszystko zrobi za ciebie Bóg. Ty też musisz podjąć działanie. I tutaj to było na początku trzeciego rozdziału. Nie bójcie się ich, gdyż Pan Bóg wasz walczy za was. A potem proszę, pozwól mi przejść przez Jordan. To już co to było. Więc ogólnie nie bójcie się ich, gdyż Pan Bóg wasz walczy za was, ale czasami pozwalałby ludzie walczyli. Czyli tak teraz idź, ja pozwalam ci, byś teraz wygrał. Czasami Bóg walczyć będzie za nich, a czasami Bóg pozwala, mimo tego, że tak walczy, ale pozwala, byś ty po prostu pewne decyzje podjął sam. I mamy teraz Dzieje Apostolskie, bardzo, bardzo ciekawy fragment na temat Pawła, co się tam działo. I tutaj możemy naprawdę o niego się uczyć i takie rzeczy też mają miejsce w tych czasach. Dzieje 9, 19 raczej werset, rozdział od 8 do 41. Tu mamy historię na temat Pawła, który uzdrawia i chodzi i mówi, i głosi. I teraz 12 werset, że wkładano na chorych chustki lub przepaski, które dotknęły jego ciała. I to wystarczyło, aby ustępowały choroby, a złe duchy wychodziły. Zobaczcie, jaka to była moc w tych rzeczach, których on dotykał, w którym miał kontakt z nim. Więc zobaczcie, jakie naprawdę nasze ciało jest też święte, gdy jesteśmy w Jezusie. Mało o tym się mówi, mało o tym się wspomina, ale gdy idziemy z Bogiem, mamy z Nim relację, to Jezus jest w nas, więc to ciało też się przemienia. Te komórki w nas reaktywują się na Boże działanie, na Bożego Ducha, który jest w nas, by On właśnie po prostu nas, słuchajcie, naprawdę mógł dotknąć. Więc tak samo też wczoraj, słuchajcie, miałam to w ogóle nagrywać wczoraj, ale Bóg to mi powiedział, nie nagrywaj teraz. Dzisiaj mam, że miałam wczoraj nic nie nagrać, więc okej, ja posłuchałam, nie nagrałam, dlatego nagrywam to dzisiaj. A miało to być wczoraj. Więc nawet Pawła chustki, przepaski, które dotknęły jego ciała, uzdrawiały. I tak jak skraj płaszcza Jezusa uzdrowił kobietę, która go dotknęła. To oczywiście skąd ja to wzięłam, bo to sobie oczywiście czytałam to w komentarzu, ja o to nie zapomniałam jakoś, ale taka była prawda, że nawet jak z kraju płaszcza ktoś dotknął, to po prostu był uzdrowiony. To było coś niesamowitego, słuchajcie. Gdyby ktoś nas teraz dotknął i po prostu był uzdrowiony. Dlatego czasami warto też dotykać człowieka, jak kogoś się modli, bo jak jesteś Bogu, to nic się nie stanie i po prostu modlisz się o ochronę Bożej Świętej Krwi, aby ta cała ochrona po prostu była nad tobą i wtedy nie powinno wtedy sobie się nic stać. Ci, którzy mają duży Tu mamy dalej, czytam, zapomniałam, tutaj jeszcze było, widzicie, w Starym Testamencie, że wracałam na chwilę do Starego Testamentu, że ci, którzy mają duży zysk z bożków, nie będą, aha, to nie, to jest nowym, nie będą zadowoleni z tego, że ktoś może zaprzestać ich kupowania. Pieniądze ważniejsze od wiary i od Boga. Czyli tutaj była taka sprawa, że dlatego właśnie później było Artemida Efeska i tam po prostu było, że oczywiście oni się darli, że ten Paweł uzdrawia, że mówi o tym, by nie modlić się do bożków, nie modlić się do jakichś innych obcych bogów, ponieważ Panu Bogu to się nie podoba. I dzięki temu wtedy zabierali im po prostu pracę. No wiadomo, jak to, wiadomo, praca, no wiadomo, to jest jakby ważniejsza w tym momencie, tak? Więc po prostu musimy myśleć o tym właśnie, że po prostu Pan Bóg naprawdę tutaj nie chce, byśmy tego robili i ogólnie ludzie będą na nas tutaj psioczyć. Jak coś na przykład naprawdę w Starym Testamencie, w kolejnym dniu będzie napisane tak, słuchajcie, że naprawdę Pan Bóg bardzo strasznie nienawidził bożków i chciał, żeby wszystko było zniszczone. On nie patrzył na koszta, czy było zrobione ze złota, czy nie, czy cokolwiek było ze złota, czy nie. Ja nawet tak samo mając, słuchajcie, to samo też no, z komunią, wiadomo, kiedyś, no wiadomo, ja byłam w komunii, dlatego, że rodzice mnie tam dali, wiadomo, bo było trochę inaczej, tam wszyscy nie byli nawróceni. Ale człowiek nawrócony wie, że to jest złe i dlatego to nie powinno być tego, czy tam jakiś chrzest małych dzieci, czy na przykład komunia. Ponieważ to dziecko nie rozumie i tak, co to znaczy w ogóle. Ja nie wiedziałam, co to znaczy w ogóle, gdzie ja to w ogóle idę. W ogóle robiłam tak, bo tak wszyscy robili. I miałam taki, pamiętam, łańcuszek właśnie z komunii z literką J, coś takiego. Ja po prostu go, słuchajcie, sprzedałam. Po prostu, bo Bóg o tym mówi, że te rzeczy są obłożone klątwą. Jeżeli ty nie chcesz mieć na sobie klątwy, to lepiej to po prostu sprzedaj, spal, cokolwiek tam dostałeś takim w tym czasie, bo to było po prostu święcone przez różne, niestety niefajne formy, że tak powiem. Więc jednak lepiej odsunąć wszystko, co przynosi klątwę na twoje życie. Chociaż żyjemy w Nowym Testamencie, Bóg nas okrył całkowicie swoją obecnością, sobą i w ogóle, ale sami czasami pozwalamy na te klątwy, które po prostu były w naszym życiu, typu nawet jak telewizję oglądamy, puszczamy różnego rodzaju rzeczy, które po prostu są niedobre, czy muzyka, czy nawet tak samo jedzenie, tutaj troszeczkę jest inna rzecz, bo wiadomo, jedzenie i tak jest zatrute, więc tylko modlitwa i cud Boży może nam pomóc, żebyśmy tutaj nic nam się nie stało, ponieważ widziałam wielokrotnie, że ten, kto jest zdrowy, w sensie bardzo tak tu dba o zdrowie i w ogóle je więcej warzyw niż w ogóle różne rzeczy, to po prostu jest bardziej czasami chory niż ten, który je słodycze. Aczkolwiek To jest jakby, no, jakby z jednej strony czy to, czy to, to i tak jest wiadomo takie, że może być każdy chory. I to by było, słuchajcie, na tyle w tym dniu. Mam nadzieję, że Wam tutaj coś Was zainspirowałam i tutaj sobie zobaczycie, co Wam do Was właśnie powiedziałam. Co Bóg przekazuje nam po prostu przez Słowo Boże. To nie jest to, że coś sobie, słuchajcie, zmyśliłam, że coś sobie dodałam. Bóg o tym mówi. Nie rób sobie rzeźbionej rzeźby, żadnego bożka, żadnego postać Jezuska, Jezusa, Maryi. Naprawdę nie rób tego. Nie kupuj obrazów do domu, nie znoś tego, bo to jest złe w oczach Bożych. I choćkolwiek to by każdy powiedział, że to jest nic nie dzieje, to jest tylko obraz, ja do niego się nie modlę i jest to złe, Bóg tego zakazuje, przez to nie może On swojego błogosławieństwa swojego dać nad siebie po prostu. Nie może, bo przez to, bo to blokada jest, gdzie to stoi, czy jakby tak jakby stał sobie diabełek w tym miejscu i Bóg. Bóg go wypchnie, oczywiście, ale wtedy tak samo ty też pomoże, żeby coś tam wypchnęło, odeszło z twojego życia. Więc to by było na tyle, słuchajcie. I widzimy się w kolejnym filmiku. Do usłyszenia z Bogiem. Widzimy się w chmurach. Kiedyś ten dzień będzie, słuchajcie, ten dzień będzie i wtedy będziemy bardzo pobudzeni i to będzie coś niesamowitego. Szok. No, także do usłyszenia, pa.